Witam Was serdecznie w szajbajkowym studiu. A co? Kto nam zabroni trenować na trenażerze domowym poza domem? W tym odcinku obiecane strefy wysiłkowe i <laughs> mam zamiar nie tyle o nich pomówić, co po prostu Wam pokazać. Myślę, że to jest naj, najciekawsze i, i początkującym pomoże w ogóle mieć wgląd w to, czym są strefy wysiłkowe, a trenujących jeszcze bardziej zmotywuje do tego, żeby trenować bardziej szczegółowo, patrząc na własne strefy wysiłku. Ustawimy sobie tylko opór w trenażerze na początek, na leciutki i lecimy. Stref treningowych w każdej książce można wyczytać inne ilości, pięć, siedem, dziewięć. Ogólnie przyjęta ilość według Cogana to siedem, chociaż i według Cogana może być, może być dziewięć. Nie wiem, czy to są nadstrefy, czy nie, w każdym razie siedem stref nam wystarczy. Czym one są? Strefy wysiłkowe to są pewne obszary naszego, naszej pracy, czyli intensywności naszej pracy, w których wytrenowujemy albo zmuszamy organizm, zachęcamy organizm do przystosowywania się w inny sposób do wysiłku. Punktem wyjściowym do obliczania stref nie jest tętno minimalne i tętno maksymalne, albo moc minimalna, albo nie wiem, kiedy jedziemy w takim tempie, albo maksymalna, a potem wszystko co pomiędzy. Tylko bardzo ważny jest pewien punkt, który dzieje się znacznie mniej, niżej niż przy maksymalnym naszym wysiłku, a wyżej niż przy minimalnym, i to jest nasz próg mleczanowy. I teraz znowu skracamy tą historię. Można się zastanawiać, gdzie dokładnie jest próg mleczanowy, a gdzie jest nasza funkcjonalna moc na progu mleczanowym. Ogólnie chodzi nam o znalezienie punktu, do którego, kiedy nasza intensywność wzrasta, wzrasta również kwas mlekowy, ale w sposób liniowy, a w tym punkcie ilość kwasu mlekowego rośnie bardzo szybko. To znaczy, że zbliżając się do tego punktu, przekraczając go, albo nawet jadąc na tym punkcie, po niedługim czasie nie będziemy w stanie kontynuować wysiłku, biegu, jazdy na rowerze z taką intensywnością, ponieważ po prostu zbierzemy za duży dług tlenowy, będziemy go musieli spłacić, będzie potrzebna regeneracja. Jak obliczyć ten punkt? Będziemy o tym mówić w kolejnych odcinkach, a w dzisiejszym powiem Wam, że mój mniej więcej znajduje się teraz na poziomie dwustu siedemdziesięciu watów. To nie jest dużo, bo profesjonalni kolarze, bardzo dobrze wytrenowani kolarze będą mieli powyżej trzystu, co jest miażdżące w stosunku do dwustu siedemdziesięciu, ale można już się pościgać i na pewno można nieźle poszaleć w różnorakim terenie na jakimkolwiek typie roweru. Więc to jest dwieście siedemdziesiąt. I teraz obliczamy siedem stref procentowo na podstawie mocy, którą mam na tym progu, albo tętna, które mam. Widzicie wszystkie dane na, na waszym ekranie. No teraz już jadę w drugiej strefie, wracam do pierwszej i proszę bardzo. Pierwsza strefa to aktywna regeneracja, mniej więcej do pięćdziesięciu pięciu procent mocy na progu albo sześćdziesięciu ośmiu procent tętna. Jak widzicie, teraz jadę na stu trzydziestu watach, tętno sto trzydzieści dziewięć. Ogólnie rzecz biorąc, tętno sto trzydzieści to jest takie tętno właśnie regeneracyjne. Po co nam ta strefa? Kiedy wykonujemy codzienne czynności życiowe, najczęściej jesteśmy w tej strefie. Kiedy gdzieś idziemy, coś robimy w domu, będziemy gdzieś, po, powiedzmy, powyżej stu mieli tętno. Na rowerze oznacza to, że możemy jechać bez końca, o ile mamy wodę, pożywienie, no i też co jakiś czas e, sen. Upał przypomina mi o wodzie, łyczek. Zdrówko, szajbajki. I ta strefa będzie też nam potrzebna pomiędzy interwałami o większej intensywności. Właśnie po to, żeby spłacić trochę długu tlenowego, trochę się zregenerować i być w stanie znowu zbierać ten czas w wyższych strefach, który może nam być potrzebny. Dobra, to jest strefa pierwsza. Lecimy teraz do strefy drugiej. Teraz mam jeden osiem pierwszej i dwa zero. Właśnie wszedłem do strefy drugiej. Wejdźmy powiedzmy gdzieś do połowy tej strefy. To jest u mnie moc no sto siedemdziesiąt watów. Tętno sobie powoli wzrasta, damy mu, damy mu wzrosnąć. Będziemy wracać do strefy pierwszej i coraz wyżej. Ta strefa to strefa zwana endurance, czyli wytrzymałość. Tutaj ćwiczymy naszą wytrzymałość i jesteśmy w stanie w takim tempie jechać cały dzień. Czyli kiedy wybieramy się w długą bardzo trasę, ale też chcemy sobie pojechać fajnie, to jedziemy głównie w strefie drugiej. I tutaj mamy do siedemdziesięciu pięciu procent e, e, mojej mocy na progu, <laughs> przepraszam, i do osiemdziesięciu paru e, naszego tętna. Jak widzicie, moc sto siedemdziesiąt, tętno sto czterdzieści dwa, druga strefa. Teraz ćwiczę wytrzymałość. Po takim treningu na drugi dzień mogę robić też mocny trening w wyższych strefach, pod warunkiem, że nie jechałem cały dzień oczywiście, bo pamiętamy też o mechanicznych uszkodzeniach naszych mięśni, zmęczeniu naszego układu nerwowego i tak dalej. To strefa druga. Może z tej nie wracajmy już do pierwszej. Chodźmy sobie do trzeciej. I to jest strefa zwana tempo. Po polsku możemy ją też zwać po prostu tempo. Tutaj robimy tempówki. Proszę bardzo. Trzy, O, teraz mam trzy dwa, czyli jestem nisko w trzeciej strefie. To oznacza, że mogę robić tutaj interwały od powiedzmy dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu do dla profesjonalnych kolarzy nawet czterdzieści pięć minut muszą jechać, żeby to miało wpływ na ich wydolność tlenową, żeby w ogóle organizm stwierdził, o, zmęczyłem się, trzeba by tu coś poprawić w wydolności tlenowej. To jest moje tempo ride i to jest najczęstsza strefa treningowa amatorskich kolarzy, którzy, jak widzicie na zawodach, łoją mnie na prostych, bo takie tempo dla nich to jest to, co robią zawsze, ale nie robią na przykład interwałów w wyższych strefach za bardzo, więc na podjazdach mocno siadają. Ja z kolei w tej strefie jeżdżę rzadko, dlatego jestem między innymi wolniejszy. To jest trzecia strefa. Idziemy od razu do czwartej. No to to jest strefa czwarta, w której wszystko się zaczęło, a w ogóle strefa trzecia to jest do dziewięćdziesięciu procent mocy na progu. Zwiększymy opór. O. I strefa czwarta. Tutaj zaczynamy obliczanie wszystkich stref i stąd strefa czwarta zarówno dla mocy, jak i tętna to jest około dziewięćdziesiąt procent mocy i tętna na progu do około stu pięciu. Proszę bardzo, jestem teraz w połowie i to jest właśnie około dwieście siedemdziesiąt watów. Tutaj, jak widzicie, mój oddech jest już wyraźnie pogłębiony. W pierwszych trzech strefach mogłem do Was mówić. To nawet nie była rozmowa na zasadzie konwersacji, gdzie bym robił przerwy, ale mówię bez przerwy. Tutaj już jest ciężej, o, spadłem do trzy dziewięć. Wracam. Ważna rzecz, ta strefa wymaga już dosyć mocnej koncentracji, żeby ją utrzymać. Trochę za twardo sobie jadę. O, to jest strefa time trialowa. Jeżeli chciałbym w jak najszybszym tempie pokonać dłuższy odcinek, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści minut, będę jechał w tej strefie i będę się uczył nie przekraczać mojego L T, progu mleczanowego, bo wtedy mleczan, kwas mlekowy whit, rośnie bardzo szybko i whit, nasze tempo spada bardzo szybko. Dobra, spadamy do regeneracji. Została nam strefa piąta, szósta i siódma. Strefa piąta V O dwa max, czyli tam osiągamy, krótko mówiąc, maksymalne tempo dostarczania ilości tlenu na jednostkę masy ciała i kiedy zapotrzebowanie na tlen staje się już dużo wyższe niż umiejętność dostarczania go, szybkość go dostarczania go, wtedy mocno się zakwaszamy. Strefa piąta V O dwa max bardzo boli, jest powyżej stu sześciu, stu pięciu procent do około stu dwudziestu.
Podobnie z tętnem, chociaż tętno może tu nie nadążyć, bo tu robimy interwały od trzech powiedzmy do siedmiu, ośmiu minut. Powinienem się regenerować w pierwszej, jadę sobie na dwa i pół, ale dobra. Wskakujemy do strefy piątej. Tylko na początku będę w stanie do Was coś powiedzieć. I jestem teraz sześć zero, no już szósta, o, pięć sześć, powiedzmy trzysta, trzysta parę do trzystu parunastu watów. V O dwa max. To jest zaledwie kilkanaście sekund. Po minucie będę mocno już czuł łydkę, chociażby też czworogłowe. Mocno się zakwaszamy. To jest piąta strefa, ciężka. Nie należy pomijać jej w naszych sesjach treningowych. Spadamy do regeneracji i zaraz wrócimy do strefy szóstej. To jest strefa, e, naszej wydolności beztlenowej, anaerobic capacity. Ta bardzo boli i tam wykonujemy interwały od trzydziestu sekund do kilku minut, przeplatane oczywiście aktywną regeneracją. Zejdę do strefy pierwszej. Zobaczcie, mój, mój oddech teraz się uspokaja powoli. I, <laughs> i przepraszam za odgłosy. I zaraz wracamy do strefy szóstej. Pokażę Wam trzydzieści sekund, czyli najkrótszy interwał w strefie szóstej. Zobaczcie, że... A Wy tego nie widzicie, ale Garmin mi pokazuje, że jestem w czwartej strefie pulsu, w drugiej strefie mocy, ponieważ puls nie nadąża za mocą w żadnym kierunku. Kiedy robię interwały nawet do kilku minut, już powyżej mojego progu mleczanowego, puls nie nadąża, dlatego trenowanie z mocą jest tak pomocne, dlatego mam trenażer, bo nie mam jeszcze miernika mocy własnego w pedałach, w korbie, w kole, a trenażer mi moc podaje. To jest wielki plus trenażera, bo cały kosztuje tyle, co sam miernik mocy, nawet dużo mniej. Dobra, lecimy do szóstej? No to lecimy do szóstej, trzydzieści sekund w szóstej i potem wrócimy jeszcze do regeneracji. Ok. Mamy moc trzysta osiemdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, sześćdziesiąt. To jest taka ledwo szósta, sześć jeden. O, sześć dwa. O. Tak wygląda ta strefa. Może wam się wydawać, o, czy ja bym pocisnął mocniej. O, ból bardzo narasta. Jest ciężko. Leje się ze mnie. No i to jest około czterysta watów w tym momencie. Ok.
Tak wygląda trzydzieści sekund. Gdybym teraz zrobił, powiedzmy, trzydzieści sekund regeneracji albo minutę, startował dalej, każdy następny interwał będzie jeszcze cięższy. Teraz musicie mi dać chwilę, żebym się połapał. Zobaczcie, strefa mocy druga. Zejdę do pierwszej. Strefa tętna cztery siedem. Więc nazwijmy to, pełna regeneracja następuje w momencie, kiedy puls spada do wartości wyjściowej, co nie znaczy, że wszystkie te pomiędzy interwały musimy robić aż tak długo, bo to by długo naprawdę trwało. Strefa siódma. Moc nie ma znaczenia, nie ma znaczenia tętno. W tej strefie bardzo rozwijamy nasze mięśnie. Jak popatrzycie na różnicę w budowie nóg między najlepszymi sprinterami typu Peter Sagan, Cavendish, a wygrywającym na przykład Tour de France Froomem, to zobaczycie, że olbrzymia jest różnica. Froome wygra Tour de France, ale nie wygra na sprincie, bo jakie nogi mają sprinterzy. Oni są w stanie przez te kilkanaście, kilkadziesiąt sekund cisnąć wysoko powyżej tysiąca watów. Ja wam zaraz pokażę bodajże osiemset. Dobra. Oczywiście bardzo dobrze byłoby tu być zregenerowanym, ale lecimy. Ostatni interwał. Tutaj jedziemy od kilku do kilkunastu sekund, nie więcej. Najpierw dobieram przełożenie i lecę. I tyle. Panowie i panie. Uff, ja mam dość. Żegnam się z wami. Tak to wygląda. Uff. W kolejnych odcinkach zrobimy na żywo ocenę naszego progu mleczanowego albo funkcjonalnej mocy na progu. A w kolejnych będziemy rozkładać na czynniki pierwsze te siedem stref i uzupełniamy playlistę z planami treningowymi. Dziękuję wam za obejrzenie. Trzymajcie się. Uff.